Zbanowali nas na naszym własnym kanale, który budowaliśmy od początku.
<laughs> Trochę tak, no.
Nie? Bo powiedzieli, że po prostu nie może być na kanale Stand Up Polska, bo to, co robimy, nie jest stand-upem. No ale ja to samo mówię...
Tam masz ekranik ci zrobiłem, żebyś wiedział, że tam masz gadać.
Ja to samo mówię o Karolu Kopcu, że też jego...
Czy co?
Że jego... Że jest nas... No, obraziłem go, no wiesz, o co mi chodzi.
No właśnie, wyszło bardzo źle.
<laughs> Nie, no wyszło specjalnie, no.
Wyszło specjalnie źle, tak?
No tak, no kurde, co on tam robi, jakieś swoje wypociny, co wyobraża sobie, że robi stand-up czy coś.
What?
What? What?
Jak, jaki niespodziewany beef z Karolem Kopcem, jakby w ogóle został wywołany do tablicy znikąd.
Słuchaj. Słuchaj. Musimy jakoś yy, przy, przyciągnąć ludzi na nasz nowy kanał, no.
A nowych fanów, tak?
A nic nie, nie, nie ciągnie bardziej niż, wiesz, kontrowersje i bify.
A to podoba mi się, że masz takie myślenie marketingowe, że dopiero rozpoczęliśmy kanał, ale nie, wojna! Ma być wojna z kimś i mamy ją wygrać.
Tak. No. Tak, tak właśnie, więc, więc weźmy najbardziej niewinną osobę, jaką mogę pomyśleć.
Weźmy kogoś, z kim można wygrać <laughs> i prowadzić wojnę.
Kogoś, kto nie chce się bić najlepiej.
Tak.
No, no i...
Koleś, który lubi przytulać drzewa. Mamy to!
<laughs>
Jest. Moim zdaniem e, to jest, to jest zero skromności z mojej strony.
No.
Zero.
No.
W Polsce są dwie dobre osoby w crowdworku.
Ty i Kutek, tak?
Nie.
No.
Ja i Katarzyna Piasecka.
Okej, to jest bardzo... Kiedyś mówiłeś mi, że też Kutek. No.
Znaczy Kutek jest mega dobry, ale jakby jest coś takiego, że są poziomy i jestem ja, Katarzyna Piasecka, wszyscy inni są niżej.
No. No.
I teraz komplement. Ja uważam, znaczy Kutek robi robotę. Kutek jest po moich warsztatach, on się nauczył. Ale uważam, że ty po tych...
No.
Bo ty robiłeś...
Dwóch tuzach!
Nie, bo ty robiłeś scenę.
No. No.
Robiłeś scenę zagranicznych komików i do, dopytywałeś, co masz robić inaczej.
Tak. Tak.
Naprawdę uważam, że jedna rada, nie, nie przypomnę sobie od kogo, od jednego komika sprawiła, że ty z poziomu minus pięć wszedłeś na poziom minus dwa.
No. <laughs>
Nie widziałeś speciala e, Bartosza Walosa, gdzie jest dużo animacji dołożonych.
Nie widziałem, to prawda. Ale tam brakuje warstwy stand-upowej. Jak ja się cieszę, że mogę pocisnąć Walosa, jak go nie ma w pokoju i nie ma kurwa jego ko- Tak, ej, ej.
Nikt ci nie powie, ej, typie, zamknij mordę!
Tak, miejmy, miejmy. No. Eee, tak.
Ty, a wiesz, gdzie ja mam twoją opinię?
<laughs> To jest też dosłownie ten ruch palcami w dół, nie? Wiesz, ja mam twoją opinię? Eee, oczy w dupala zasadzę. Który bardzo...
Tytuły.
Tytuły?
Łyżka w plecy.
Najgorszy podcast w polskim internecie.
A, wiesz, co ludzie piszą na naszej fajnej grupce?
No, że jest najgorszym podcastem na internecie.
Że, że, po, że wiesz co, jeszcze gorzej piszą.
No. No.
Że wszystko od nas podjebali. Wszystko od nas podjebali.
No, klasyczny Socha.
Rafał patrzy się, no, klasyczny Socha. Ja go znam z tej strony.
O.
Mnie udawał klasyczny Socha.
Ku... Kurwa, może właśnie rozpocznijmy takiego bifa z ich tym, taki, który będzie miał setki tysięcy wyświetleń na Facebooku.
Po co ci to?
Mm, trochę hype'u.
Po co ci taki prawdziwy... Trochę hype'u.
No. Trochę hype'u.
<laughs>
Wiesz, jak Socha się wybił na plecach Paczesia, to teraz my się wybijemy na jego, kurwa.
Słuchaj, już e, nieliczni próbowali. Patrz, e, e, ten, e, Ola Petrus. To za wysokie progi. Czyli, czyli nie chcesz o tym mówić, tak?
Czyli nie mówić o tym, że Karol Kopiec ma sprawę sądową za dotykanie małoletnich. Co?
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 Karol?
Karol Nie.
Kopiec.
Eee...
Wiesz, że to już jest drugi? Gdzie na niego wjeżdżamy?
On jest tak niewinny. On jest tak nie... On...
Stary, to się skończy tak, że on przyjdzie, będzie miał kompilację tego wszystkich wrzut na niego z naszego live podcastu i tak, panowie, ale czemu?
Tak, i on, ja myślę, ja myślę, że on do nas podejdzie i będzie miał takie, wybaczam wam.
Ale czemu?
My takie, my cię nie przepraszamy. My cię, my cię nie chcemy przeprosić. Chłopaki, ja wiem, że wam jest głupio. E...
Idź tu drzewa, ty śmieciu, ty!
Ty zboczeńco!
Czy, mieli, czy mieliście kiedykolwiek sytuację, że mieliście jakąś psychofankę? Albo jakieś bliskie relacje z jakimś widzem? No to ruchańsko, nie?
Mówisz o klasycznym ruchańsku po występie, tak? No i mowa o ruchu bango chango rango. Co? To jak to się mówi w naszym środowisku, klasyczny wtorek, tak?
Mówicie o klasycznym ruchanku na Walosa.
Podoba mi się, że... Podoba mi się, że... No tak, no klasyczne walosowe zagranie, no. Eee, nie no słuchaj, no polecamy ci chodzić na występy Walosa i, i tam się dowiesz, no.
Ja miałem... I się dowiesz, czy coś się dzieje po występie.
No.
Ja, ja miałem...
Ale, no, to, ale też bym uważał na to, co pijesz na tym występie, bo Walos... Walos to jak się nie uda, to kurwa jakoś się uda, tak ci powiem.
Ta, z takich ogólnych rzeczy to często jest, jak ktoś odkrywa... On bekuje, bo to wszystko prawda. Zalew się skończył, był komikiem tylko.
Eee, wiesz co, ja teraz zauważyłem też, że ja dużo uważniej mówię, bo się okazało, że też są kurwa kapusie na tym e, e, streamie.
Co ty gadasz, że ktoś wysyła wypowiedzi z timecodami?
Tak. Że... Stary, Zalew też ostatnio do mnie pisał, że coś tam kurwa go szkalowałem na tym podcaście. Ja mam takie, po pierwsze kurwa, może tak było.
Uhu. Po pierwsze, po pierwsze, panie Szumowski, do mnie się zwracaj.
Po, po, po drugie, i chuj z tym, nie? Może to powiedziałem, no. Może kurwa tego nie powiedziałem. To były takie czasy, no.
Ej, kapusie, bez takich.
No.
Yy, my was yy, znajdziemy.
Tak, i wiesz, Ponti to samo, kurde. Wiesz, jak tam były jakieś... No, nie, coś tam, kurwa, wiesz.
Ponti na luźną grubuszę dostaje, tak.
Przestańcie jak gdyby... Przestańcie, kurwa, Yy, przestańcie, przestańcie, kurwa, e, e, mówić, kogo ja obrażam za ich plecami.
Tam, tam, Szumer. On cały czas gada do lapka.
I, jak ja ich chcę obrazić w twarz, powiedzieć im coś w twarz, to to zrobię. Jak chcę to zrobić za...
Ale nie, Szumers, ale to nie jest za plecami, bo to mówisz, wiesz, do kamery.
No ich tu... No właśnie mówię, a człowiek...
A to, że oni oglądają naszego livestreama tak, to jest ich wina, że to jest za plecami.
<laughs> Chodzi mi o to, że ludzie, których ja obrażam, nie oglądają tego live streama. I ty, i ty wysyłając moją wypowiedź tym ludziom, tak naprawdę nie dajesz mi możliwości, żebym jechał ich za plecami.
A.
I, i to jest twój...
To, to jest to, na co narzekasz? Że nie możesz...
No tak, no kurwa. No najgorzej wyszedł Karol Kopiec, który po prostu zrobił best of.
A co zrobił?
I wybrał sobie dziesięć minut fragmentu i masz takie, kogo to obchodzi, na chuj to robisz. <laughs>
Mi się podoba twój taki niepisany beef z Karolem Kopcem. Człowiek nic złego nie zrobił i nagle w losowych momentach po prostu dostaje z liścia.
Ten, e, najlepiej bić tych, co się nie umią bronić, nie?
Nie umieją.
Nie umieją. No widzisz, ale on tego nie poprawił, bo tu nie ma.
On, on nie umie.
No.
On nie umie, ani nie umie. Byś siedział, speciale komediowe oglądał.
No.
No tak, o, ten Janek Wolańczyk to dobry.
O. <laughs> To jaki blast from the past. Teraz Janka Wolańczyka, który tutaj będziemy szkalowali. Co się stało z Karolem Kopcem? Myślałem, że to jest nasz go-to random.
<laughs> Zapomniałem, zapomniałem.
Mm.
Tak siedzisz, kopiec to się wyrobił.
Mm.
A kopiec obok ciebie, no wyrobiłem się.
<laughs> No nie, moje piekło. Mam też dla ciebie e, kolejny e, pozytywny, niespodziankowy, świąteczny news.
Co ty gadasz? Masz newsa jakiegoś?
E, tak, no, dzisiaj do mnie zadzwoniła osoba. Nie wiem, czy to się za bardzo zajara, ale mnie rozśmieszył ten telefon.
No.
E, nasz największy fan. Ktoś, kto oglądał każdy nasz odcinek. I wiesz, kto to jest? Mateusz Socha.
Mateusz Socha?
Co jest dzisiaj z nami? No to e, ten, wiesz co on zrobił?
Mateusz Socha?
Zadzwonił dzisiaj.
No.
Przypucować się, że tam o coś tam Patronite, jakieś tam te, jakieś te rzeczy. Po czym kurde powiedział, ty, bo wiesz, jak ja wam dodam pieniądze na Patronite'a, to to będziecie wiedzieli, że to ode mnie i mi trochę niezręcznie.
No.
A wiesz co tak naprawdę zrobił?
Co zrobił?
Nawet nie chce nam płacić pieniędzy na Patronite, tylko dzwonił, że mam go dodać do grupy za darmo. Ten, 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 ten skurwysyn jest po prostu, jest tak przebiegły.
O jaki! O nie ma! Nie ma! Panie, panie Socha! Nie tak się bawimy.
Jest tak, wiesz, i zadzwonił tak, o, wszystkiego najlepszego, wszystkiego z okazji świąt, daj mi coś. To jest po prostu, no mówię ci, chyba nie stworzymy drugą osobną grupę dla niego.
Panie Socha. Gdzie, gdzie będziemy tylko we trójkę i tam nic nie będziemy wrzucać.
I może zapro- albo na przykład dodamy pięćdziesiąt innych osób, które będą tylko go szkalowały na tej grupie.
No. Jakiś znajdziemy ten z tego konfliktu Paczyś Socha i wrzucimy z tego konfliktu osoby do grupy i do jego prywatnego.
No. Słuchajcie, stworzymy nowy próg, który będzie się nazywał Ciśnięcie Sochy i my wam płacimy pięć złotych co miesiąc za to.
Dokładnie.
Nie?
My płaci... Socha opłaca ze swojej kieszeni.
<laughs> Tak, no.
Pan Abelard Giza wypuścił piwo.
Mhm.
E, chyba po nazwie swojego drugiego speciala.
No.
Ludzie, trzymajcie kapelusze. I nie jest to jakiś pils, czy jakiś e, lager.
No. No to na maksa powinien go wysłać.
Co nie?
No absolutnie.
Powinien do domorosłych kiperów wysłać piwerko.
No, no. <laughs> Kurde, że to jest kultowy segment.
<laughs> Co on sobie myśli?
Nie, no na maksa weźmiemy to, no.
Tomasz Kopera nawet takich piw y, tutaj nie recenzuje jak my.
No. Właśnie ciekaw jestem, jaki będę po tym piwie, nie? Na zasadzie, o, Polak to dziwna bestia. <laughs> Chociaż szczerze, wiesz co, tak między nami, ja nie wiem, czy mu powinniśmy mówić, że robimy podcast, bo jak on usłyszy parę odcinków i to, co ty na nich wygadujesz.
No. Co ty gadasz?
Tak? Na luzie, dobra.
Ja go zawsze szanuję w każdym odcinku.
<laughs>
O co, o co ci chodzi?
Szkoda, że nie można takiej instant przybitki dać. Taki, żeby jakby w tym momencie poleciały fragmenty. Kara, co ty robisz?
Abelard Giza, przestań te Lenę Muchę robić, się stand-upem zajmij.
Ostatnio ukazało się słuchowisko Abelarda i Wojtka Muchalena. Czy chłopaki widzieliby się w takim projekcie? Ciekawa kolejna forma do kontaktu z widzem w pandemii. Pozdro. Absolutnie. Chcesz ty czy ja?
Nie.
Okej.
Ja bym się nie widział w takim projekcie, to jest nie, nie wiadomo do kogo jest skierowane, czy do, do dzieci, czy do dorosłych. Niby robią bajkę dla dzieci, ale będą wulgaryzmy. O co chodzi? Jakby o co chodzi? Abelard, pisz kurwa kolejny program swój stand-upowy, a nie jakiś z Wojtkiem Tremiszewskim. Co ty robisz? Chciałeś się spotkać z kimś, to się spotkaj z kimś, a nie kurwa jeszcze robisz z tego ośmioodcinkowe posiedzenie, że my musimy to kupować za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pojebało cię, Abelard! Pojebało cię! Była fajna sytuacja, bo był taki Rudy, którego nikt nie lubił.
Okay. Antek. <laughs> Sorry, sorry, wyłączyłem się na chwilę.
Nie w stand-upie.
<laughs>
<laughs>
Więc y, piątka to jest, że jesteś pijany, fatalny występ, zwyzywałeś.
Powiem ci, strasznie wysoko masz tę piątkę.
No, a, a byłeś kiedyś na występie Kopca?
<laughs>
<laughs> Więc...
Musiał, musiał się
Właśnie... <laughs> Ja do dzisiaj nie wiem, ja do dzisiaj nie wiem, czy Kopiec wie, że ja go tak raz na jakieś...
Zostaw. Tylko...
No, co to jest?
Przestań do mnie, no Korbel dzwoni, tak jakby nie wiedział, tak jakby nie wiedział, że tu się streamy odbija.
Korbel, to do mnie też przed chwilą dzwonił. Prze przed chwilą do mnie też dzwonił, ja miałem na cichaczu.
Ja...
Ja miałem na cichaczu, nie wiem, czy zauważyliście, ruch przed chwilą odłożyłem.
Dobra, Korbel, cokolwiek, nie, nie biorę udziału.
No. <laughs> Co chce? Co? <laughs>
Nie chcę, nie mam czasu, zajęty.
Ehm,
Ty, to ale ten roast Fritza, no nie może się on, nie chcę, nie ma.
eee, cztery.
A do czego ja chciałem wrócić? Co, co przed chwilą powiedzieliśmy? Miałem jakąś myśl i Korbel mnie wybił.
No, że Karol Kopiec nie wie, że go obrażam.
Karol Kopiec. Ciekawe, czy on wie, ale ja ten, yy, te resorty komedii wróciły, nie?
Tak. No.
I Karol Kopiec, ja mogę zrobić ci Karola Kopca na yy, Work in Progressie.
Co to znaczy?
To, że wybierzesz mi jakąkolwiek rzecz i zrobię materiał jak Karol Kopiec na work in progressie.
No. Ale w sensie, że teraz to zademonstrujesz?
Tak, tak.
Dobra, no to statyw.
Statyw. Ty, bo kiedyś to było tak. O, co ty, kojarzycie statyw? W ogóle co to jest statyw, nie? Bo kiedyś to było tak, że jak nie było statywu, to oni stawiali tę kamerę i tak o, padała i im spadała, no i nie wiedzieli, co zrobić. I nagle jeden koleś wymyślił statyw. Ciekawe, jak wyglądał pierwszy statyw i go położyli, położyli na tę kamerę. O, to kurwa działa! I drugi patrzy, no kurwa działa!
<laughs> eee, nie no, e, rozumiem, co, rozumiem, na czym to polega.
Chcesz jeszcze jeden? Chcesz jeszcze jedną rzecz?
Eee, powiem ci tak.
No.
Eee,
Powiedz jedną, bo zobaczysz schemat jaki jest po prostu.
eee, kieliszek.
Kieliszek. Ty, kojarzycie kieliszek?
No kojarzę.
No kieliszek, bo czajcie, bo kiedyś to te płyny nalewali, nie? I to brali tak z wysoka i to o, i na ziemię spadało i to nalewali.
Ale...
A ktoś kiedyś, czajcie jak pierwszy kieliszek ktoś wymyślił i on nalewa płyn, ty stary kurwa działa! I drugi, no kurwa działa!
Ty, ale powiem ci, że z kieliszkiem to nawet dobry może być żart. Na zasadzie, że właśnie, że ludzie kiedyś sobie rozlewali na ziemię i z tego pili i pierwszy typ, który wymyślił kieliszek, musiał być Bogiem.
Dzwoń do, do Karola Kopca.
Ja czuję, że ja czuję, że tutaj trafiliśmy na żyłę złota z tym.
To jego żart jest, to jego żart.
Znaczy, ja chcę tylko powiedzieć, że i, i dla mnie, i chcę to powiedzieć otwarcie i oficjalnie, dla mnie skończony, dobry materiał Karola Kopca jest jednym z najlepszych materiałów stand-upowych, jakie są.
No. Tak. Tak. No.
Ale rzadko jest skończony.
<laughs> Myślałem, że odwiniesz to sto osiemdziesiąt stopni.
<laughs> Rzadko.
Tam poleciał w wątrobę.
Że co? To nie było miłe? Ja myślałem, że to było miłe.
Najpierw ty wyciągnąłeś kopca z zagrobu, później ja pokazałem, jak robi żarty na work in progress, po czym ty skończyłeś, no fajne, fajne, ale rzadko.
No. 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 To nie jest jakby twoja jakby widownia złożona z trzech osób, jak gdyby nie może się powiększyć. Wiesz co chodzi, że ty zawsze będziesz miał po prostu tych trzech fanów, którzy z jakiegoś powodu cię lubią, a ja z kolei...
O czym ty teraz mówisz? Skąd ten atak nagle? Ja się tu chwalę, że jesteś uważany.
Ja, ja, ja mogę tak się na ciebie patrzyłem, widziałem, jak to do ciebie nie dociera. Że ja ci tak cisnę, jeszcze jedno zdanie mi tu wleci. O, jeszcze mam drugie zdanie do pocisku. Więc... Nie, no tak.
No wiesz, czasami też o, na ogólnikach tutaj się porozumiewamy i opowiadamy i mówisz... Myślałem, że do widza mówisz, że ma trzech fanów.
Nie. Nie, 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 ja mówię. Ja bezpośrednio o tobie i twojej komedii, która jest na tyle niszowa, że nikt jej nie lubi. Eee, więc, więc mi chodzi o to...
Ja lubię, ja lubiłem tego streama jak Michał Leja tego.
<laughs> No tak, no. No ja właśnie mówię, te poziomy są bardzo porównywalne, no.
A to z Leją był taki odcinek, że on pięć godzin... E, no, no, już imponuje ci to, imponuje ci to, że pięć godzin e, z, z, ze szklanką wody tak siedział.
No, no, no dobra, no okej, no kozak, no super, no. No, że...
Że ją chce odłożyć, ale nie odkładał. I, i ludzie mówili, tego nie da się oglądać, bo kiedy on odłoży. I liczyli na stoperze, ile sekund odłożył wodę, po czym ją wziął ponownie. I na przykład cztery sekundy, rekord.
<laughs> E, no tak, no Michał jest bardzo niepewną siebie osobą. No w zasadzie to nie ulega wątpliwości, że Michał ma problemy z podjęciem jakiejkolwiek decyzji.
Co ty gadasz?
<laughs> No nie wiem, czuję, że... Czuję, że...
On był bardzo życzliwy. Przyszedł tutaj, nic ciebie nie atakował.
A, nie, nie cisnął mnie?
Nie.
No widzisz, jaki frajer?
<laughs> A miał okazję.
E, nie, ostatnio też byliśmy na sesji zdjęciowej i nie, no bardzo, ja...
Ale wiesz, że...
Wiadomo, że my się lubimy, no.
Jak to nieszczerze zabrzmiało. Ja bym z chęcią się przejechał.
Do Japonii?
Zobaczył ich kulturę, no.
Absolutnie.
Walos jest taki mega nahypowany, żeby tam... Co?
No i tyle co wiem o Walosie, to totalnie.
Bo tam... No. Ma Mackoman?
Macko, on myśli, że ma, on myśli, że ma parę fetyszy takich dziwacznych, o których nikt nie musi mieć, no.
Musi mieć taki, że wiesz...
Jakieś...
Byś zobaczył, co?
Oś...
Gdzie, gdzie ona wkłada te klocki Lego?
No. <laughs> Jakiś, no, mi się wydaje, że on specyficzne pornusy ogląda.
Takie, no.
Takie ośmiornice w tirze od północy.
Jeżdżące tylko na zachód.
<laughs> Tak, no.
I cały czas jest kompas na ekranie.
Jest seria filmików.
A, i podkład muzyczny. To jest muzyka, synth japoński z lat siedemdziesiątych, ale puszczana przez konsolę S N E S.
Absolutnie. Dubbingowana przez niewidome dzieci, które...
I od czasu do czasu Maciek Adamczyk tłumaczy swoim głosem, co się dzieje w danej scenie.
No, no, może tak być. E, zresztą, no co? Nie przez przypadek jest zafascynowany Japonią, no tak mówię.
<laughs>
E, co dalej?
A jest taka teoria, że Walos wyjedzie do Japonii i wróci z żoną.
Hmm.
Słyszałeś o takiej teorii?
Tak, no. Ja, i wielce prawdopodobne.
Myślisz?
No.
Ja myślę, że nie wyjedzie.
Co więcej, jestem bardzo przekonany, że ta żona będzie miała osiem dłoni. O, więc jest tak fajnie.
To moja żona. Cały czas jest mokra.
E, dobra. Dobra. Myślę, że, myślę, że ten temat już sforsowaliśmy. Czy chłopaki słuchali i co myślą o słuchowisku? Czyli to jest ten Muchalena.
To jest znowu Abelard Giza?
Tak.
Kogo to obchodzi?
Muchalena. E, <laughs> niech się weźmie w garść. Niech się w końcu ogarnie. No.
Chłopak nie ma pracy, nie ma żadnych finansów. Niech się wreszcie weźmie za rodzinę, niech pozna imiona swoich dzieci, a nie... Jak ma jego ta żona? Daria? Co? Niech to ogarnie w końcu.
I tym apelem chcielibyśmy skończyć dzisiejszy podcast.
Czy ty latarkę włączyłeś?
Abelard, mam nadzieję, mam nadzieję, że nas słuchałeś, bo to była tak naprawdę interwencja. Z...
Przestań robić te swoje kabarety! Zacznij robić stand-up, weź się ogarnij. A wiesz, co jest najgorsze? Nie wiem, czy pamiętasz to, ale jest taki sławny konkurs nagród na stand-upedii i my przegraliśmy ze strefą Gizy, Abelarda Gizy.
Kur... To, to ustawione było.
My! My! W rozmowach o stand-upie drugie miejsce.
Ja, stary, ja tak żałuję, że nie mogę zakończyć tego i tylko ty masz tego pilota. <laughs> Myślisz, że po prostu się najebałeś, wyzywasz środowisko, stand-upedię. To tyle od nas.
Czekaj, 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 ja jeszcze muszę powiedzieć, ten, ten Kacper Ruciński też jest spoko w crowdworki, on też jest spoko, ale nie tak dobry jak Katarzyna Piasecka i ja.
Nie, końc. Ja, ja się... To tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
Nie tak dobry, ja to powtarzam. Trzymajcie się wszyscy.